Fala pomocy płynie na Ukrainę zaatakowaną przez wojska Putina. Pomóc swoim kolegom za wschodniej granicy zdecydowali się też polscy strażacy. Do Komendy Powiatowej Państwowej Straży Pożarnej w Tczewie przywieziono sprzęt zebrany przez komendy powiatowe jednostki O S P z całego województwa. Całość sprzętu trafi na Ukrainę.
Trwa akcja pozyskania sprzętu ratowniczo-gaśniczego. Strażacy w całym kraju odpowiedzieli na apel komendanta głównego Państwowej Straży Pożarnej nadbrygadiera Andrzeja Bartkowiaka w zakresie przekazania sprzętu sprawnego, ale już zbędnego w swoich jednostkach dla kolegów na Ukrainie, którzy w chwili obecnej mają ciężką sytuację, trwa tam wojna, trzeba ich wesprzeć. Akcja zaczęła się w zasadzie od dnia wczorajszego. Wczoraj pierwsze jednostki O S P z terenu powiatu tczewskiego dowoziły sprzęt w rejon zbiórki. Dzisiaj trwa dowożenie sprzętu z pozostałych powiatów, trwa sortowanie, pakowanie na palety, przygotowanie do transportu na Ukrainę.
Co jako strażacy czujecie, kiedy oglądacie doniesienia agencyjne?
Można powiedzieć albo użyć mocnych słów. Mrozi nam krew, gdy widzimy strażaków, którzy muszą prowadzić swoje działania ratowniczo-gaśnicze z wykorzystaniem chociażby kamizelek kuloodpornych. Jest to wręcz coś nieprawdopodobnego. Tak jak tu można zaobserwować, dostarczają strażacy motopompy, agregaty prądotwórcze, ubrania specjalne, hełmy, buty specjalne, sprzęt ratownictwa medycznego, czyli ten sprzęt, który jest w zasadzie podstawowy, niezbędny do, do gaszenia pożaru. Przyjedzie transport, zostaną te sprzęty przekazane w magazyn zbiorczy na południu Polski, a stamtąd decyzjami już zapewne rządowymi będzie lokowany w konkretnej miejscowości na terenie Ukrainy.
Swoim sprzętem dzielą się nie tylko większe komendy powiatowe, ale też małe jednostki O S P. Proszę powiedzieć, z jakiej pan jednostki tutaj przyjechał i co zebraliście dla swoich kolegów zza wschodniej granicy?
O S P Dalwin, jednostka, a zebraliśmy, jak widać, buty, motopompy, wszystko co jest potrzebne jak nam, tak i im. W tych trudnych chwilach my łączymy się solidarnie z nimi, nie? Z naszymi braćmi za wschodniej granicy, popieramy ich. To my przekazujemy sprzęt, który nam już jest ten, ale i również i nowy sprzęt, nie? Żeby, żeby przekazać na Ukrainę, nie? Wspomóc naszych braci. To jest również nasz nowy sprzęt ofiarowany i darowizna, także wiele, wiele rzeczy no, dajemy. Może kiedyś my będziemy potrzebować.
Oby nie.
Oby nie, oby.
Tutaj możemy zaobserwować przykład dwóch motopomp do wody zanieczyszczonej. Są to motopompy o wysokiej wydajności, ponad tysiąc sześćset litrów na minutę. Sprzęt praktycznie nieużywany z magazynu, który jeszcze będzie służył długie lata.